Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy dzisiaj z teścikiem nowości od Triplexa. Single shoty w takim małym opakowaniu zbiorczym, pakowane po sześć sztuk, kod produktu T X C siedem trzy jeden, szoty w kalibrze L. Powiem Wam, że jest to takie dwadzieścia milimetrów, nie ma tutaj nigdzie opisu kalibru, z tego co tak na szybko mm, udało mi się sprawdzić. Single shoty w kategorii F dwa. Jest opisana ilość, e, gramatura N E C czterdzieści trzy przecinek osiem grama na całą paczuszkę. E, Jest cała instrukcja obsługi, jak z tym materiałem e, się posługiwać. Są oczywiście wszystkie niezbędne certyfikaty. No i tyle tak naprawdę. Nie ma tutaj żadnej w-, w-, informacji o, o kalibrze, no ale tak z tego co tutaj sądzę, to jest, to jest takie dwadzieścia, dwadzieścia milimetrów, to najmniejsza partia. Dostępne za około dwanaście piętnaście złotych. Można tak powiedzieć, że w tej cenie gdzieś tam się na rynku pojawiają. Także palimy, testujemy po każdej sztuce i pewnie damy jakieś info końcowe, bo cena myślę, że jest naprawdę atrakcyjna i takie mniejsze osoby, które, które nie mają zasobnego budżetu, na pewno taką opcją będą skuszone, zadowolone, może sobie wezmą na testy, może sobie wezmą też na własne strzelanko, więc, więc co? Lecimy z testem, nie przedłużamy. No i lecimy z najmniejszą wersją single shotów od Triplexa. Przygotowałem już sobie, tutaj fajnie widać, że jest z dołu glinka, z góry mm, zatyczka, ale powiem Wam, że przy większych wersjach, jak zobaczycie, wcale nie będzie widać tej różnicy, więc trzeba przy starcie na pewno uważać. Zaaplikuję sobie te single shoty w ziemi, żeby one mi się po prostu nie przewróciły, bo nie chcę mieć tutaj żadnego fuck-upu z wywrotką, chociaż powiem Wam, że ziemia jest dosyć taka, no, zmrożona. Mam nadzieję, że to wszystko fajnie wyjdzie, że nic mi się tutaj nie poprzewraca i że ten odcinek będzie dosyć dynamicznie mm, przeprowadzony. Jak widzicie, na razie z tymi najmniejszymi nie ma jakiegoś problemu, ale powiem Wam, że te większe mogą być kłopotliwe. Także sześć sztuk rozstawione. No i co? Palimy. Wyłączę sobie już tutaj lampę, żeby troszeczkę przyciemnić i lecimy z pierwszą sztuką dwadzieścia milimetrów. Wow! Wow, kurczę, baja! Pierwsza sztuka, pierwsza sztuka baja. Sztuka numer dwa.
Wow! Czad! Sam brokacik. Nie wiem, czy tu będzie jeden kolor, ale ten brokat jest póki co przepiękny. Zakończony takim lekkim cracklingiem. Ten był inny, w takim klasycznym zestawieniu, także nawet wydaje mi się, że je chyba dobrze poukładałem. Czwarta sztuka. Wow! Nie no, powiem wam, że na razie to jest kurde konkret. Już myślałem, że ten multikolor będzie słaby, ale miał crackling, więc pokryło efekty bardzo ładnie. Wow! Nie no, powiem wam tak, dwie pierwsze zmiotły, zmiotły moim zdaniem system. To były te dwie e, pierwsze sztuki. E, nie wiem, tu nie ma sensu chyba oceniać tych singli e, pojedynczo. Te były też całkiem fajne, a te na końcu były troszeczkę inne. I teraz tak, tutaj widzę, że są dwa takie same kolory. Ten jest inny, ten jest inny, ten jest inny. Także nie wiem, czy mam pomyłkę w paczce. Być może brakuje mi jakiegoś koloru, a po prostu ten brokat został dodany dwa razy. Może też tak być. To jednak Chińczyk tam pakuje. Duża masówka jest pewnie i mogło zajść, mogło zajść jakieś nieporozumienie, no ale nie mam niestety innej paczuszki. Wypadły te wyśmienicie. Całe single naprawdę oceniłbym, myślę, że na mocne dziesięć z minusem, bo jednak cena wyjściowa robi, robi swoje. E, prezentują się całkiem fajnie, są głośne. E, jestem na szczerym polu, więc może, te, może tego tak nie czujecie, ale jak na dwadzieścia milimetrów jest naprawdę głośno i bardzo, bardzo mi się spodobały. Będą miały wzięcie, na pewno będą miały wzięcie, e, tanie, naprawdę dużo zabawy i myślę, że ukłon dla Triplexa za wersję dwadzieścia milimetrów daje naprawdę czadu. Także to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało. Oczywiście subik, like, komentarz mile widziany.